Droga duszo, jeśli ta wiadomość dotarła dziś do ciebie, to dlatego, że wszechświat musi potwierdzić prawdę, która intensywnie wibruje w twoim polu energetycznym. Tak, jest ktoś, kto dziś wziął telefon do ręki, by do ciebie napisać, ale co sprawiło, że tego nie zrobił. Czuję się ogromnie zaszczycony i wdzięczny, mogąc być kanałem tego objawienia, ponieważ wiem, że cisza kogoś, na kim nam zależy, potrafi być jedną z najtrudniejszych prób dla naszego umysłu. Dlatego proszę cię teraz, byś się uspokoił, uspokoiła, wziął, wzięła głęboki oddech i pozwolił, pozwoliła tym słowom ukoić twojego ducha. Bo to, co za chwilę usłyszysz, jest tym, co aniołowie pokazali mi zza kulis niewidzialnego planu, który obejmuje twoje życie. Dokładnie dziś, w chwili ciszy i skupienia, aniołowie ukazują scenę głębokiej introspekcji. Ktoś, kto jest częścią twojej historii, albo ktoś, kogo los przygotowuje, by wszedł w nią na stałe, poczuł nagły, przytłaczający impuls. Ta osoba wyszukała twoje imię w kontaktach, otworzyła rozmowę i przez długie minuty patrzyła na twoje zdjęcie. Pojawiło się prawdziwe pragnienie, potrzeba duszy, by usłyszeć twój głos lub przeczytać choć jedno twoje słowo. Intencja wysłania tej wiadomości była tak silna, że jej energia przekroczyła czas i przestrzeń. Dlatego być może w którymś momencie dnia poczułeś, poczułaś ścisk w sercu albo natrętną, pełną tęsknoty myśl o kimś. Ale co naprawdę zatrzymało ten krok, mimo tak szczerego pragnienia? Aniołowie objawiają, że nie była to ani obojętność, ani zapomnienie. To, co powstrzymało tę wiadomość, była wewnętrzna walka pomiędzy sercem a umysłem tej osoby. Ktoś, kto zaczął pisać, został nagle zalany falą głębokiej niepewności. Pisał i kasował wiele razy. Myślał o tym, by powiedzieć, że tęskni, by przeprosić albo po prostu wysłać cześć, żeby sprawdzić, czy wciąż o nim pamiętasz. Jednak strach przed odrzuceniem lub wątpliwość, czy to właściwy moment, okazały się silniejsze. Wyobraź sobie kogoś, kto trzyma telefon w dłoniach, z blaskiem ekranu odbijającym się w oczach, czując drżenie palców na myśl o ponownym kontakcie. Ta osoba spojrzała na ekran i poczuła, że jesteś teraz w fazie ogromnego blasku i rozwoju. Ktoś obawia się, że mógłby zakłócić twój spokój albo że nie dorasta do światła, które dziś emanujesz. Istnieje bardzo ludzki lęk przed odsłonięciem się, przed pokazaniem, że wciąż jesteś czyimś priorytetem, podczas gdy świat na zewnątrz zdaje się toczyć dalej. Cisza, którą dziś otrzymujesz, nie jest pustką uczuć, jest ich nadmiarem, emocjonalnym ciężarem, którego ta osoba jeszcze nie potrafi ubrać w słowa bez poczucia o Widzę również, że plan duchowy często stawia takie tymczasowe blokady jako formę ochrony dla obu stron. Aniołowie pokazują mi, że gdyby ta wiadomość została wysłana dziś, wasze energie mogłyby jeszcze nie być w pełnej harmonii, potrzebnej do dobrej rozmowy. Wszechświat jest mistrzem precyzji i wstrzymuje czyjąś rękę, by komunikacja popłynęła dopiero wtedy, gdy twoje serce będzie gotowe przyjąć prawdę bez bólu, a serce tej osoby dojrzeje na tyle, by nie cofać się ze strachu. Jakby przewodnicy szeptali jej do ucha: poczekaj jeszcze trochę, to jeszcze nie jest moment doskonały. Ważne jest, abyś zrozumiał, zrozumiała, że cisza również jest formą komunikacji. Mówi ona, że ktoś przetwarza swoje uczucia, walczy z własnym ego i że twoje znaczenie w jego życiu jest tak wielkie, iż rodzi wahanie. Nikt nie boi się mówić do kogoś, kto nie ma znaczenia. Jeśli ta osoba się zatrzymała, to dlatego, że to, co chce powiedzieć, jest zbyt ważne, by wypowiedzieć to byle jak. Ktoś wraca do starych rozmów, wspomina twój uśmiech i sposób, w jaki przyjmujesz życie. I właśnie to sprawia, że czuje się mały wobec twojej wielkości. Aniołowie proszą, abyś nie wykorzystywał, wykorzystywała tego czasu na karmienie lęków, ani dźwiganie ciężaru wątpliwości. Wręcz przeciwnie, użyj tej chwili, by bardziej pokochać siebie, wzmocnić się i zaufać, że to, co jest twoim boskim prawem, nigdy nie gubi się po drodze. Ta osoba przechodzi teraz proces głębokiej autorefleksji, analizując, gdzie popełniła błąd i jak mogłaby zbliżyć się do ciebie w sposób, który naprawdę miałby sens. To nie chodzi tylko o wysłanie wiadomości. Chodzi o to, co ta wiadomość oznacza dla waszej przyszłości. Ktoś nie chce jedynie przelotnego kontaktu. Szuka czegoś z korzeniami, a do tego odwaga musi być większa niż strach. Czuję, że w nadchodzących dniach energia tej niewysłanej wiadomości nadal będzie krążyć wokół ciebie. Możesz mieć bardziej wyraziste sny z tą osobą lub odczuwać jej obecność częściej, jak zapach, który pojawia się nagle, albo piosenkę w radiu, która natychmiast przywołuje czyjś obraz. Dzieje się tak dlatego, że intencja stworzona dziś zawiązała więź, która domaga się domknięcia. Wszechświat nie pozostawia otwartych cykli bez celu. Jeśli czujesz, że to objawienie poruszyło twoją duszę, napisz teraz w komentarzach. Ufam Bożemu czasowi i moje serce jest w pokoju. Wypowiadając te słowa, uwalniasz niepokój i pozwalasz aniołom działać swobodniej, by doprowadzić do tego spotkania. Weź pod uwagę, że ta osoba może toczyć wewnętrzne bitwy, o których nie masz pojęcia, walkę z dumą albo gojenie ran z przeszłych doświadczeń. Aniołowie działają jako mediatorzy, wygładzając krawędzie i przygotowując drogę, by gdy ten ktoś znów sięgnie po telefon, nie było już odwrotu.
Palec, który dziś zawahał się nad przyciskiem wyślij, zostanie wzmocniony pewnością, że połączenie z Tobą jest darem, którego nie można dłużej ignorować. Czekaj z serennością. Wiadomość, która dziś nie przyszła, jest dopracowywana na planie duchowym, by jutro, lub we właściwym momencie, dotrzeć do Ciebie w znacznie czystszej i silniejszej formie, gdy wasza więź stanie się naprawdę niezachwiana. Nie czuj się pomniejszony, pomniejszona przez ciszę, bo jesteś istotą błogosławioną, a Twoje światło jest tym, co przyciąga tę osobę z powrotem, nawet jeśli ona wciąż walczy ze swoimi cieniami i niepewnościami. Czas Ojca Niebieskiego jest doskonały i nigdy nie zawodzi w dostarczaniu tego, co serce zasiewa z miłością. Pozostań w wysokiej wibracji, bo to Twój spokój stanie się kompasem, który ostatecznie poprowadzi tę osobę z powrotem do Ciebie. Wiedz, że to chwilowe wahanie jest w rzeczywistości ostatnią przeszkodą przed wielkim otwarciem emocjonalnym. Wszechświat jedynie czeka na wyrównanie gwiazd, by ta cisza zamieniła się w coś, co przyniesie uzdrowienie, a nie zamęt. Każde słowo, które dziś zostało napisane i skasowane, jest zapisane w eterze, czekając na boski impuls, by objawić się przed Twoimi oczami z siłą przeznaczenia, którego nie da się uniknąć. Zaufaj, że to, co zostało zasiane na świętej ziemi, zakwitnie we właściwym czasie. A każdy dzień nadziei jest kolejnym stopniem w budowie więzi znacznie trwalszej niż jakakolwiek przelotna wiadomość. Twoja droga jest prowadzona przez światło, a prawda, której szukasz, jest przygotowywana, by objawić się w najpiękniejszy i najbardziej zaskakujący sposób. Niech ta wiadomość będzie światłem na Twojej drodze, napełniając Twoje serce pokojem, miłością i nadzieją. Niech aniołowie nadal prowadzą Twoje kroki, oświetlając każdą chwilę mądrością i bezwarunkową miłością Ojca Niebieskiego. Niech tak się stanie, z łaski i zwycięstwa niebios, teraz i na zawsze. Amen.